Najlepiej sprzedające się gry świata. Wersja aktualna. Napiszcie w komentarzach, jak obstawiacie pierwszą trójkę. Stawkę otwiera Human: Fall Flat, puzzle platformer z 2016, który sprzedał się w ilości 55 milionów kopii. Zaraz za nim oryginalne Mario, czyli Super Mario Bros. Z 58 milionami kopii. Ósme miejsce specjalne dla nas to Wiedźmin 3 Dziki Gon. W trzecią część perypetii Geralta wyposażyło się 60 milionów graczy. Dalej Terraria. Ten survivalowo-craftingowy tytuł sprzedał się w ilości 64 milionów kopii. A jeżeli dorzucimy do tego jeszcze 11 milionów, to mamy PUBG Battlegrounds. Graliście? A może nadal gracie? Miejsce piąte to kolejna gra Nintendo. Tym razem jest to Mario Kart 8 z 78 milionami kopii. Ale to nie jest ich ostatnia gra. Ale najpierw pierwsza gra Rockstar Games, bo od całkiem niedawna czwarte miejsce zajmuje Red Dead Redemption 2 z 79 milionami kopii. Jeżeli chcecie więcej takiego kontentu, to koniecznie mnie zaobserwujcie, a Złota Trójka prezentuje się tak. Miejsce trzecie to Wii Sports, 83 miliony sprzedanych kopii. Miejsce drugie, tu chyba nikogo nie zaskoczę, mamy GTA 5, które sprzedało się w nakładzie 220 milionów kopii. No i miejsce pierwsze, tutaj niezmiennie, jest to Minecraft, który sprzedał się w ilości 350 milionów.